Hejka kochani, witam Was serdecznie na naszym kanale. Oto kolejny produkt, który już wkrótce pojawi się w sprzedaży w Omykowej Spiżarni. Jest to produkt, który zasugerowała nam jedna z osób, która nas ogląda, która ma od nas króliczka. Jest to Weronika. Weronika, pozdrawiam Cię serdecznie. Dzięki tym sugestiom powstał nowy produkt. Jest to dźwięko, dźwięk, dźwiękula. Słuchajcie, dźwiękula, tak nazwała Weronika. Ja podtrzymuję to. Dźwiękula ma delikatny, fajny dzwoneczek w środku, który yy, dzwoni podczas zabawy. Więc nasze króliczki będą miały ubaw. Weronika mówi, że ma, ten króliczek, który jest od nas, bardzo uwielbia takie właśnie e, rzeczy z dzwoneczkami, więc, więc zrobiliśmy nowy produkt. Dźwiękule, słuchajcie, dźwiękule już wkrótce pojawią się na, na, w sklepie w Omykowej Spiżarni. Zapraszamy Was serdecznie. Jest tam też wiele produktów naszych już, też, też jedzenie jest, są, jest sianko, są różne ziółka, są też zabawki. Zapraszam Was, zobaczcie, jak wygląda nasza omykowa spiżarnia. Wszystkich serdecznie zapraszamy do zakupu. Dziękuję Wam za, za to, że jesteście z nami tutaj i pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa!